Witam serdecznie kolejnego dnia przygód na kanale hitplaneta kropka p l. A zwiedzanie Lipawy zaczynamy od Fortu Północnego. To jego pozostałości. I posłuchać jak echo. No dobrze, mamy upragniony śledź. Może nie marynowany, tylko smażony. I są ziemniaczki i jest też serek.
Cały czas marudził.
Nic nie marudziłem, właśnie mówiłem, że jestem szczęśliwy, że możemy sobie razem te podróże chodzić.
Nóżki mnie bolą, plecyki mnie bolą. Nie, powiedział, że już nigdy więcej trasy nie mam wybrać. <laughs>
O, co ty za pierdoły opowiadasz na tym kanale.
Jaka, jak...
Zakładam kąpielówki i wbijam się do tej wody, bo jest Bałtyk jak nie Bałtyk. Naprawdę ciepła woda. Witam serdecznie kolejnego dnia przygód na kanale hitplaneta kropka p l. Dzień zaczniemy od kontroli <laughs> naszego koła. Tak się prezentuje. No, niestety wielki, ogromny flak, ale udało się już zamówić i za dwa albo trzy dni będziemy go odbierać, e, gdzieś tam w Polsce. Po drodze jak będziemy jechać. Miejscóweczka. Bardzo fajny, duży parking. Jak widzicie, można spokojnie stawać, tam jakiś kamperek, tu już jakieś auta. Tu tuż za tą górką już jest, e, morze. Tam też jest parking, ale już nie chcieliśmy się pchać, tym bardziej teraz musimy wybierać takie miejsca, gdzie staniemy od razu, no bo na moverze i tym flaku po prostu nie przejedziemy. E, takie mamy mniejsze udogodnienia, ale to tylko, jak już mówiłem, na kilka dni. Teraz ruszamy zwiedzać Lipawę. A Lipawa oczywiście poza zwykłymi plażami ma też trochę ładniejsze, ale do nich dojdziemy za moment. To tutaj jeszcze jest dużo fortyfikacji, e, które są pamiątką po Związku Radzieckim. Trzeba pamiętać, że Łotwa wystąpiła, stała się niepodległa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a Rosjanie te tereny opuścili dopiero w dziewięćdziesiątym czwartym. A zwiedzanie Lipawy zaczynamy od Fortu Północnego. To jego pozostałości, bo trzeba powiedzieć, że już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku rozpoczęto budowę tych fortyfikacji. Ale decyzja cara Aleksandra trzeciego o budowie tego fortu nie była zbyt trafiona i już w tysiąc dziewięćset piętnastym roku postanowiono, postanowiono go wysadzić, dlatego że był za daleko od innych baz rosyjskich, ale za blisko wroga. I można też dodać, że w ogóle Lipawa to było takie wojskowe miasto. To tutaj też jest dzielnica Karosta, na którą pójdziemy później. Ona była w ogóle odizolowana od, od całej części miasta. Wybudowano tam specjalnie kanał, most zwodzony, który zresztą do dzisiaj funkcjonuje. No i tam też na przykład mieściło się więzienie, które dzisiaj jest hotelem, a tam nieposłuszni i niegrzeczni wojskowi trafiali za różne wykroczenia. Ale dzisiaj z tej wojskowości i obronności zostało niewiele.
Pamiątki, można powiedzieć, czasów wojennych i przedwojennych to te ruiny, po których teraz można tutaj spacerować. Ale jak widać, pomimo sporych zniszczeń, jakie zostały tutaj dokonane nie tylko przez człowieka, ale i też przez wodę, no to tunele cały czas, jak widać, sprawne. Można nimi tutaj sobie przejść, no a ciągną się naprawdę dobrych kilkaset metrów. Więc jeśli ktoś lubi takiego małego urbexa, to tutaj na pewno coś dla siebie znajdzie. Forty oczywiście są podzielone na fort północny i fort południowy. Na ten drugi pójdziemy trochę później. Jeśli chodzi o ten północny, to teraz około sześciu kilometrów plażą to całość tych fortyfikacji, no ale w większości później to już są gruzowiska, nie ma tam nic bardziej specjalnego. Ale włączam się też, żeby powiedzieć o czymś bardzo ważnym. Jeśli kochacie polskie, w sumie nie polskie, jeśli kochacie Bałtyk, tak chciałem powiedzieć, i nie lubicie zatłoczonych plaż, no to <laughs> przyjeżdżajcie na Łotwę, bo tutaj mamy już w tej chwili godzinę jedenastą trzydzieści, a na plażach pustki, a pogoda na plażowanie jest doskonała. Lekki wiaterek, cieplutko, no czego chcieć więcej.
Czas na kolejny przystanek w naszej podróży po miejscowości Lipawa. Tym razem cerkiew Świętego Mikołaja. Jak sama nazwa wskazuje, musi być na bogato, no bo w końcu to Mikołaj. To on zarządza wszystkimi prezentami. Poza tym, jak będziecie w tym miejscu, to zwróćcie uwagę, z czym nie wolno wchodzić do cerkwi. A jeśli chodzi o jej krótką historię, no to mogę Wam powiedzieć, że została wybudowana w tysiąc dziewięćsetnym roku, a w tyś- zaczęto ją budować, a ukończono w tysiąc dziewięćset trzecim. A teraz pokażę Wam, jak mniej więcej wyglądają blokowiska w, na Łotwie. Tak to się prezentuje. No taki klimat jak u nas cały czas w latach dziewięćdziesiątych. Pewnie do dzisiaj takie bloki są. Większość oczywiście jest odnawianych. Większość to już wspólnoty mieszkaniowe, które dbają na tyle, ile mogą. A tutaj po prostu trochę trawki, parking, no i wielka, czy tam stara płyta, tak byśmy to nazwali. I wiem, że się powtarzam, ale powiem to, ludzi naprawdę mało. Przed Wami wieża ciśnień w Karoście, czyli w tej takiej dzielnicy, która była stricte przeznaczona dla radzieckich żołnierzy. Dzisiaj dodatkowo, jeśli ktoś lubi tego typu tematy, można wejść do środka. Przewodnik, który tam się znajduje, jest chwalony przez wszystkich w opiniach, że świetnie potrafi ująć znaczenie tego miejsca, więc jeśli macie ochotę, to możecie wejść tutaj do środka. A już teraz przed Wami kolejny relikt przeszłości radzieckiej, sala wojskowa. To tutaj odbywały się różnego typu narady, czy też po prostu przygotowania do różnych ćwiczeń, ale i też do konfliktów zbrojnych. No, wygląda to całkiem ładnie, ale jak widać coraz bardziej podupada i myślę, że za kilka lat po prostu nikt już tutaj nie zobaczy nic poza gruzami. I takich opustoszałych budynków poradzieckich spotkacie tutaj na pewno bardzo, bardzo dużo. Co chwilę jak przechodzimy, to tak jak widać tutaj, zobaczcie, jak już natura, można powiedzieć, odbiera co swoje.
Są oczywiście informacje, żeby tam po tym za bardzo nie chodzić, bo budynki są no, w kiepskim stanie. Widać, że tutaj cegłówka z tych ścian leży. I tylko tak z wierzchu Wam pokażemy, jak to wygląda. No ktoś, jeśli jest fanem urbexu, to na pewno tutaj znajdzie wiele rzeczy dla siebie. Teraz ostatni obiekt, nazwijmy to z tej dzielnicy Karosta, tej dzielnicy właśnie, gdzie kiedyś mieszkali, mogli mieszkać tylko Rosjanie. To hangar. Niektórzy mówią, że też jakaś część bunkrów, no ale to tutaj pewnie były przechowywane jakieś samoloty, nie wiem, czołgi pancerne. No dzisiaj tutaj w sumie chyba nic takiego ładnego nie ma, ale można oczywiście wejść, przejść się i posłuchać, jak echo się niesie. Więc teraz już ruszamy po nasz zestaw. Przeniesiemy się na część tą bardziej centrum Lipawy, tak to nazwijmy. Tam po drugiej stronie jest też bardzo dużo bezpłatnych parkingów przy tej też głównej plaży Lipawy, którą chcemy Wam pokazać. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale tutaj w ogóle na całej długości, tak dookoła, są pobudowane falochrony i to takie naprawdę potężne. Tu się zrobiła taka, powiedzmy, że prywatna zatoczka. Sporo ludzi się kąpie. Może to też oznaczać, że woda tutaj będzie troszeczkę cieplejsza, no bo jednak tam wszystko jest osłonięte od tego głównego morza. No a jeśli chodzi o samą plażę, no zdecydowanie mniejsza, taka bym powiedział trochę nawet brudniejsza, jeśli chodzi o nasze polskie. Chociaż to też wiadomo, że w każdym miejscu jest inaczej. No ale tutaj te samochody na plaży to już jest, uważam, szczyt szczytów, żeby <laughs> siedzieć w aucie na plaży. I jak to u nas, zmierzamy na sam koniec do najbardziej wysuniętego miejsca. Ale zobaczcie w ogóle, jakie tutaj jest trasa, już mocno podniszczona, wypłukane to wszystko przez wodę i fale. No bo trzeba powiedzieć, że kawał drogi już od plaży przeszliśmy. A tutaj mają taki właśnie wszystko ogrodzone, trochę jakby taki ochrona przed portem. Tutaj jakieś też starsze zabudowania, może dla jakichś statków, żeby przycumowały. No ale trzeba mimo wszystko uważać, bo są w ogóle takie strefy, gdzie są już bardzo duże dziury.
I tutaj możecie zobaczyć, że już na przykład takich wielkich kawałków brakuje. I jakbyście tu się kiedyś wybierali, to nie zakładajcie laczków, tylko raczej buty z grubą podeszwą, bo jest poza tym, że oczywiście dużo wystających ostrych kamieni, to są jeszcze wystające takie metalowe, wiecie, elementy zbrojenia, no i można sobie po prostu zrobić krzywdę. I jak Wam już mówiłem, od tej dzielnicy byłej radzieckiej oddziela właśnie most zwodzony. I ten most teraz został ładnie otwarty, przepływają jakieś jednostki, pewnie może na ryby, albo jakieś, nie wiem, do jakiegoś wydobywania czegoś. W każdym bądź razie rzućcie sobie okiem, jak to fajnie wygląda. Zaraz pokażemy Wam, jak ten most się będzie składał z powrotem. Mam nadzieję, że podobało się. Fajnie, że mogliśmy to zobaczyć. O czternastej trzydzieści, co do zasady jest otwierany, to jeszcze zdążyłem sprawdzić, więc jeśli tutaj będziecie, to o tej godzinie na taką atrakcję możecie poczekać. czternasta trzydzieści otwierają, piętnasta zamykają. A teraz biegnę, bo auta już ruszają. No dzisiaj naprawdę idealna pogoda, żeby plażować, no ale my zwiedzamy. Dla Was i dla nas, bo jednak chcemy coś w tym mieście jeszcze zobaczyć. Ale dzisiaj już stąd się nie ruszymy, taka padła decyzja. Pojedziemy teraz do miasta. Wbrew pozorom szukamy cały czas tego śledzia z serem <laughs> i ziemniakami. Spróbujemy jakąś restaurację złapać. A tak prezentuje się miejscóweczka. Tu jakieś widzicie dwa kamperki. My stanęliśmy sobie obok nich. Tutaj też jakaś przyczepka stoi pod drzewem. No i tak właśnie ten parking się prezentuje. Tutaj dosłownie jak się wejdzie za te drzewa, to już jest plaża i morze, ale ją pokażemy Wam później, jak wrócimy z miasta. No dobrze, mamy upragniony śledź, może nie marynowany, tylko smażony. I są ziemniaczki i jest też serek. Możecie wszystko teraz Wam pokażę, zobaczyć, a zaraz Wam powiem, jak to smakuje. Jeśli chodzi o sam smak sera, to powiedziałbym, że to są takie ziemniaki, ta konsyst- smak, konsystencja, to jest jak nasz gzik, mówiąc tak po poznańsku. No i z tym śledziem to jest naprawdę bardzo dobre połączenie. Ziemniaczek na przygryzka.
I można się zajadać. Jak będziecie, polecamy. W bezpośredniej okolicy plaży znajduje się tutaj w Lipawie park. Jak widzicie, takie piękne, zadbane, drewniane domki. No, z dawniejszych lat tutaj też taki staw, to był kiedyś staw łabędzi, no teraz już łabędzi nie ma, jest dosyć płytko. Jest też tak zwany pawilon herbaciany, to właśnie tam kiedyś sąsiedzi spotykali się popołudniami albo też rankami na herbatkę i słuchali najbliższego otoczenia. Dzisiaj to już miejsce tylko i wyłącznie spacerów. Kiedyś nawet do tego pawilonu prowadziły dwa mosty, teraz został już tylko jeden. No i wody naprawdę ubywa z roku na rok. Tak, moi drodzy, trafiliśmy nad kanał, nad którym możecie wypożyczyć sobie rower wodny, popływać motorówką albo po prostu spędzić miło czas w jakimś knajpce czy barze bezpośrednio przy wodzie. No i my sobie teraz tutaj chwileczkę pochodzimy, jak będzie coś ładnego, to oczywiście Wam to pokażemy. W ścisłym centrum za dużo do pokazania nie było. Dużo budynków starszych, nowszych, ale no nie będziemy na siłę nagrywać czegoś, co nie robi ani, ani wrażenia, ani nic pięknego. Oczywiście każdy ma swoje gusta i guściki, ale za to zobaczcie, jaka to jest piękna plaża. To naprawdę robi robotę. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, bardzo, bardzo szeroka. Dużo ludzi w wodzie, fajne knajpeczki i jest ich tutaj naprawdę sporo, tak jak patrzymy w lewo i w prawo. No i tu wzdłuż też całej plaży jest taka fajna właśnie trasa rowerowo-piesza. Można spokojnie spacerować. Długość jej to nawet dziesięć kilometrów, bo docelowo też tą ścieżką dojedziecie właśnie do portu południowego, tej fortyfikacji i tam możecie ją sobie potem pooglądać. Nasz transport zostawiony. Dzisiaj żona powiedziała, że dwadzieścia tysięcy kroków to minimum. <laughs> To za tego śledzia.
Ale on już marudził, jak szliśmy tamtą trasą. Cały czas marudził.
Nic nie marudziłem, właśnie mówiłem, że jestem szczęśliwy, że możemy sobie razem tak dużo pochodzić.
Nóżki mnie bolą, plecyki mnie bolą. Nie, powiedział, że już nigdy więcej trasy nie mam wybrać. <laughs>
O, co ty za pierdoły opowiadasz na tym kanale.
Jaka, jaka była prawda?
A chciałem wam pokazać, jak wygląda właśnie ta droga przy plaży, bo tutaj, jak już widzicie, jest las i plaża, a tutaj ścieżka rowerowa i ścieżka właśnie piesza. Dajcie nam chwilę dotrzeć do portu południowego. No to rzućcie sobie okiem, tutaj już pierwsze bunkry.
Fortece, forty, tunele i hangary, które bardzo mocno pozarastały zielenią. To oczywiście miejsce bardziej polecamy dla fanów urbexu, dlatego że no my nie do końca czujemy się dobrze wchodząc do jakichś ciemnych korytarzy, wiecie, zakamarków. Nawet też nie do końca jesteśmy przygotowani, bo nie mamy nawet ze sobą latarki. No to prawda, mamy latarki w telefonach, ale trzeba pamiętać, że w takich miejscach mogą żyć jacyś bezdomni, mogą być tam jacyś, nie wiem, jakieś pijaczki, e, przesiadywać, więc o tym na pewno warto pamiętać. My przyszliśmy, żeby to zobaczyć, ale zdecydowanie polecamy ten fort północny, ten południowy myślę, że po prostu, jeśli nie jesteście fanami urbexu, można sobie odpuścić. Na szczęście z fortu południowego można bez problemu dojść na plażę. A po to przyjeżdża się nad morze, między innymi bałtyckie, żeby tutaj spędzać czas, a kiedy nie ma pogody, albo jest trochę gorsza, właśnie pozwiedzać najbliższą okolicę i miejscowości. I de facto gdziekolwiek nie wchodzimy na plażę w Lipawie, ludzi dużo nie ma. Więc to jest największy plus łotewskich plaż nad Bałtykiem. No chyba że ktoś lubi, jak jest dużo ludzi, jak się dużo dzieje, jak jest wiatrołapek obok wiatrołapka, jak te parawany są po prostu na całej plaży, bo tutaj, co do zasady, ich nie uświadczycie. A plażę ogromną teraz widzicie. Wiecie, o czym marzy człowiek, który cały dzień chodzi w takich butach i było ciepło? Żeby schłodzić te stópki w morzu. Ale nie jest taka zimna ta woda.
Ciepła jest.
No, naprawdę.
Tak, jest ciepła.
Na, no nic nie boli. Kurde, jak nie Bałtyk.
Jest ciepła.
Masakra. Albo mam tak stopy gorące.
Nie. Nie, jest ciepła woda.
No naprawdę. No ma dwadzieścia kilka stopni na pewno. Super. Jak wrócimy, to może się wykąpię. Zobaczymy.
Teraz idziemy się przejść. Ale jeszcze chciałem dokończyć poprzednią myśl, tą sprzed dwóch ujęć. Wydaje mi się też, że nie ma tutaj takiego natężenia ludzi, bo nie ma takiej infrastruktury hotelowej bezpośrednio przy morzu. W kilku miejscowościach wcześniej gdzieś tam widzieliście, czy to Jurmała, czy gdzieś są te hotele przy plaży, czy jakieś apartamentowce, ale w większości miejscowości, w których byliśmy jak dotąd, czy to w Estonii, czy to na Łotwie, czy jak będziemy na Litwie, nie ma wielkich apartamentowców, nie ma wielkich hoteli. Bezpośrednio przy morzu jest plaża, las i parking. Tutaj jeszcze chcemy zwrócić uwagę, widzicie stojące rowery, bo podłoże tutaj bezpośrednio przy wodzie jest naprawdę bardzo mocno ubite. Nie wiem, czy oni to czymś ubijają, czy jeżdżą tutaj przed czy po sezonie, ale takich twardych plaż u nas nie ma. Tam dalej już dosłownie kilkadziesiąt metrów jest normalnie tak jak u nas biały piaseczek, mięciutki, wiecie, ale tutaj spokojnie rower, hulajnoga, no bez problemu można po tych plażach jeździć. A my jeszcze kilometr do naszego domku. Zakładam kąpielówki i wbijam się do tej wody, bo jest Bałtyk jak nie Bałtyk. Naprawdę ciepła woda. Jak możecie zobaczyć, z naszym domkiem wszystko w porządku. Sąsiedzi niezmienni, a my już w tej chwili, będziecie widzieć, chyba tak, dwadzieścia cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery kroki, a to jeszcze nie koniec dnia, bo dziewiętnasta. Teraz kąpielówki i lecimy do wody. No to co, moi drodzy, czas do wody. Moi drodzy, rekord jeśli chodzi o Bałtyk, dwadzieścia jeden minut w wodzie. Wyszedłem, bo w sumie gdyby były większe fale, to bym tam został. Tu jest chłodniej niż tam. Niesamowite. Widzimy się w następnych ujęciach. Jak widzicie, na zegarku dwudziesta druga jedenaście. Ja już się wykąpałem. Iza jeszcze czeka, aż woda jej się nagrzeje. Później pójdziemy spać, bo dzisiaj dwadzieścia sześć tysięcy siedemset kroków. Będziemy spać jak małe dzieci. Ale nie martwcie się, bo zobaczymy się już jutro. Więc do zobaczenia. Pa, pa!